Kolejna kompromitacja prezydenta Nawrockiego. Zasugerowano bowiem, że prezydent ma zamiar zawetować ustawę, która reguluje status osoby najbliższej i która stanowi kompromis w ramach koalicji rządzącej. O co dokładnie chodzi, dlaczego krytycznie postrzegam postawę Nawrockiego? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam! Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, z wykształcenia dziennikarz oraz ekspert od komunikacji społecznej, a w wolnych chwilach również model oraz amatorski aktor. Prezydent Karol Nawrocki znowu dorzucił do pieca tego medialnego i wizerunkowego i z otoczenia prezydenta słychać takie sygnały, że no ciężko mi to w ogóle wymówić, ale głowa naszego państwa ma zamiar zawetować ustawę, która reguluje status osoby najbliższej, którą właśnie wypracowały wspólnie Lewica, P S L oraz szeroko pojęte otoczenie rządowe. Prezydent ma mieć obiekcje wobec faktu, że na gruncie tej ustawy osoby nie będące w związku małżeńskim dostaną przywileje przynależne do tej pory tylko właśnie małżeństwu. Mam takie wrażenie, że prezydent, nie powiem, że nie rozumie, bo jednak ta ustawa jest w konstrukcji dość prosta i nie sądzę, aby on tego nie rozumiał albo jego otoczenie mu tego nie wyłożyło. Ale prezydent celowo eskaluje tutaj takie, wiecie, prawicowe nastroje, celowo konsoliduje wokół siebie takich hardych konserwatystów, żeby pokazać, że on jest takim ich prawico-, prawicowym trybunem ludowym i nie zgodzi się na żadne odstępstwa, na żadne kompromisy w obecnie przyjętych sprawach światopoglądowych. Sam fakt, że w tej konkretnej sprawie Lewica i konserwatyści z P S L u wypracowali wspólne rozwiązanie, pokazuje, że wrażliwości różnych osób i różnych grup światopoglądowych zostały może nie w całości, ale wystarczająco uwzględnione w tych proponowanych zapisach. Ta ustawa nie zmienia stanu cywilnego osób, które ten niemałżeński związek na podstawie tych przepisów będą chciały zawrzeć. Te przepisy bardzo uelastycznią postanowienia oraz konkretne reguły, które sobie w ramach tegoż związku obie strony uwzględnią i ustanowią przed notariuszem czy przed urzędnikiem. I sam fakt takiego, wiecie, bardzo liberalnego, wolnościowego podejścia do sprawy w moim przekonaniu uwiarygadnia ten projekt i uwiarygadnia dobre chęci autorów oraz negocjatorów po wszystkich stronach, jeżeli chodzi o właśnie ten rządowy element naszej sceny politycznej.
Faktem jest, że w tej ustawie nie uwzględniono tych takich, wiecie, najbardziej zdecydowanych, rozumiem, że dla lewicy najbardziej oczekiwanych postulatów. I to prawdopodobnie była po prostu taka, wiecie, cena, którą lewica musiała zapłacić, aby konserwatyści, czy to z otoczenia właśnie P S L-u, czy z otoczenia prawego skrzydła Platformy, zgodzili się, żeby zgodzili się właśnie na te zapisy, na te postanowienia. I minister, czy była minister Kotula wystąpiła na konferencji prasowej z Bożeną, przepraszam, z panią poseł Urszulą Pasławską i wspólnie zaprezentowały, oczywiście już tak bardziej ogólnie, bo zapisy typowo formalne będą konkretyzowane zapewne w Sejmie, natomiast ogólnie na podstawie, czy na poziomie założeń teoretycznych zostało to zaprezentowane podczas tej konferencji. Konferencji, która była przyjęta bardzo ciepło, zarówno przez bardziej progresywnych komentatorów, jak i tych bardziej zachowawczych, ale która najwyraźniej jest nie do końca w smak prezydentowi oraz jego otoczeniu. Bo prezydent najwyraźniej chce, aby Polska, jako już w sumie jedno z niewielu państw w Unii Europejskiej, w kwestii regulacji wspólnego życia osób w innych relacjach niż w związku małżeńskim, pozostawała tak naprawdę w tyle. Bo prawicowcy czy konserwatyści nie rozumieją jednej rzeczy. Ta ustawa nie jest skierowana bezpośrednio do osób orientacji homoseksualnej, jak to niektórzy straszą, że to, wiecie, jest ustawa tylko dla homoseksualistów. Nie. A nawet gdyby była, to szczerze mówiąc, jakby nie widzę w tym niczego zdrożnego, ale nawet gdyby teoretycznie była, nie ma z tym problemu. Natomiast nie jest. Ta ustawa nie zakłada rozróżnienia na związki hetero i homo. Ta ustawa daje tak naprawdę, już przekładając na bardzo praktyczny język, daje możliwość niebycia już w związku nieformalnym, ale jednocześnie niebycia jeszcze w związku małżeńskim. Reguluje kwestie na przykład podatkowe, reguluje kwestie dostępu do informacji, kwestie odwiedzin w szpitalach, kwestie tych elementów funkcjonowania społecznego i funkcjonowania pomiędzy jednostkami, które do tej pory dla osób pozostających właśnie w takich relacjach bywały uciążliwe, a które dzięki tym przepisom nieco ułatwią funkcjonowanie. To nie jest nic przełomowego, to nie jest coś, przez co, wiecie, ci ludzie, do których należy naprawdę spora grupa Polaków, jakby nie patrzeć, to tak jak powiedziałem, nie dotyczy tylko osób homoseksualnych, więc jakby z natury tych przepisów i z natury jakby praktyki międzyludzkiej ta ustawa naprawdę ułatwi życie praktycznie całemu społeczeństwu, czy większości społeczeństwa. I dlatego uważam, No ba, może nie większości, też musiałbym sprawdzić dokładne statystyki, no ale wiecie, o co chodzi. Chodzi mi o to, że ta ustawa nie dotyczy jakiegoś takiego, wiecie, małego wycinka e, przekroju społeczeństwa, tylko dotyczy e, bardzo dużej grupy. I dlatego opór prezydenta przed tą ustawą, opór prezydenta przed tymi regulacjami nie ma żadnej podstawy merytorycznej, tylko w moim przekonaniu ma podstawę typowo polityczną oraz wizerunkową. Prezydent najwyraźniej chce zbudować się jako taki lider konserwatystów, który będzie tutaj stał na straży tych tradycyjnych wartości, przy czym według nich tradycyjna wartość polega na tym, że, prawda, związek może być albo nieformalny, albo małżeński. I oczywiście jakby rozumiem, że w ich narracji nawet nie uwzględniają tego, że dwie osoby na przykład tej samej płci mogą również chcieć żyć ze sobą w monogamicznym związku i że mogą chcieć te kwestie uregulować. I wiadomo, że na gruncie tej ustawy również małżeństwa homoseksualne nie są dopuszczane. I ja do tej kwestii mam bardzo, no powiem szczerze, zdystansowany stosunek. To znaczy ja jako osoba o orientacji heteroseksualnej nie mam jakby żadnej osobistej motywacji, żadnego osobistego celu w tym, aby małżeństwa homoseksualne zostały w Polsce zalegalizowane, czy w ogóle zostały dopuszczone prawnie, ale też nie mam żadnego powodu, aby się jakoś opierać przeciwko tym rozwiązaniom. To jest, wiecie, kwestia, którą prawdopodobnie Polska i tak prędzej czy później ucywilizuje i wprowadzi. Po prostu trendy społeczne na to wskazują, trendy demograficzne, to, że na przykład wpływ instytucjonalny takich, takich podmiotów jak Kościół katolicki z biegiem czasu będzie się tylko i wyłącznie osłabiał, więc to właśnie otworzy przestrzeń do takich rozwiązań. Dlatego prezydent Nawrocki stawia opór przeciwko czemuś, co i tak prędzej czy później zostanie wymuszone przez rzeczywistość. I takie, wiecie, straszenie, że a, bo ta ustawa to w ogóle rozwala tradycyjny model rodziny, że to i tamto. Panie prezydencie, ale bądźmy szczerzy. Do cholery, ilu katolików, ilu konserwatystów deklaruje publicznie przywiązanie do tradycyjnych wartości, do właśnie do rodziny, do monogamicznych związków, chłopak, dziewczyna, normalna rodzina i tak dalej. A w praktyce ci ludzie nierzadko, no jakby to powiedzieć, mają swoje za uszami, już nie będę pokazywał przykładów, prawda, ale mają swoje za uszami. No, na przykład Jacek Kurski. Wybitny przykład konserwatyzmu, który ostentacyjnie wziął ślub w kościele w Łagiewnikach z kolejną kobietą, który nie ma żadnego problemu z tym, aby w oczach tych najbardziej zatwardziałych katolików, najbardziej zatwardziałych konserwatystów uchodzić za jakiegoś bohatera, a pan najwyraźniej nie widzi niczego niekonsekwentnego w tym, że największymi wojownikami o te właśnie wartości w Polsce są ludzie, którzy niekoniecznie tymi wartościami się kierują. Jest nawet takie powiedzenie, dość interesujące, że taki skrajny konserwatysta to jest człowiek, który wymusza na innych, aby oni żyli tak, jak on im powie, podczas gdy sam żyje w sposób inny niż publicznie deklaruje. I to jest prawda. To jest prawda, bo naprawdę nie ma przypadku w tym, że w internecie hulają takie różne historyjki, często bez nazwisk, tak, żeby się narazić na jakieś procesy, tak? Ale różne historyjki, które no, dość jasno pokazują hipokryzję. Po pierwsze skrajnych, powtarzam, skrajnych, najbardziej fanatycznych katolików, po drugie kleru, po trzecie tych, wiecie, skrajnie prawicowych polityków, posłów, innych osób funkcyjnych i tak dalej. Powiem więcej, paradoksalnie, już jeżeli mówimy o małżeństwach homoseksualnych, jeżeli na przykład mamy, nie wiem, dwie kobiety czy dwóch mężczyzn, którzy chcą spędzić ze sobą całe życie w monogamicznym związku i instytucja małżeństwa ma im w tym pomóc, to jest to bardziej konserwatywne rozwiązanie i bardziej wpisujące się w te wartości niż taki y, głupawy, y, bezsensowny opór przeciwko tym rozwiązaniom. Bo powtarzam, te rozwiązania nie tyle wymuszają, to nie jest wymuszenie, ale y, dają przestrzeń do realizacji generalnie postaw korzystnych społecznie. Natomiast brak tych rozwiązań jednak nieco przestrzeń ogranicza i wymusza na przykład to, że ludzie o innej wrażliwości czy o innej orientacji czują się w Polsce, może nie powiem jacyś wypychani, ale po prostu niechciani w tym społeczeństwie, że próbują sobie ułożyć życie, życie gdzie indziej, albo w ogóle żyją wbrew sobie, to też jest tragedią, tak, bo życie wbrew sobie też jest olbrzymią tragedią ludzką, którą właśnie między innymi takie postawy, jak negowanie wszystkich nowych regulacji, po prostu wzmacniają. Więc nie widzę żadnego merytorycznego powodu, aby prezydent miał ustawę zawetować, no ale widzę powody, jak sądzę, wizerunkowe i powody polityczne. No ale cóż, mam nadzieję, że... Może nie mam nadzieję, bo to jest nawet zbyt mm, proste wytłumaczenie. Nie mam nadzieję, ale łudzę się, o, łudzę się, tak mogę się jeszcze łudzić, że prezydent Nawrocki, mimo iż teraz stawia weto, weto, bo może stawiać, to za dwa lata e, będzie musiał się mierzyć z większością parlamentarną dwustu siedemdziesięciu sześciu posłów, którzy to weto przełamią. To jest oczywiście marzenie ściętej głowy, to się nie wydarzy, żeby była jasność. Ja nie liczę, że to się wydarzy, bo znam sondaże, wiem, jak to wygląda. Wiem, że i tak scenariuszem optymistycznym będzie zachowanie większości parlamentarnej przez obecną władzę, a w ogóle mówienie o scenariuszach, w którym ta władza zwiększa swoją przewagę, jest już naprawdę hiper, turbo, ultra optymizmem. No ale tak jak mówię, mogę się jeszcze łudzić, mogę jeszcze żyć jakimiś takimi, wiecie, bardzo górnolotnymi nadziejami w kontekście polskiej polityki, polskiego społeczeństwa. Nikt nie zabrania człowiekowi marzyć, prawda? Natomiast powtarzam, ja w tej sprawie jestem zwolennikiem rozwiązań zaproponowanych przez P S L i Lewicę. Uważam, że samo pojawienie się ich jest przejawem odpowiedzialności liderów politycznych I pewni, no właśnie, pewni funkcjonariusze państwowi powinni wziąć przykład z takiego działania, a nie na siłę i z uporem lepszej sprawy blokować za wszelką cenę, byle tylko wyjść na swoje, jeżeli chodzi o wizerunek we własnym elektoracie. I kolejny raz, nawiasem mówiąc, prezydent Nawrocki pokazuje, że niekoniecznie chce być prezydentem wszystkich Polaków, no bo nie uwzględnia wrażliwości większego, większej części społeczeństwa niż ta, która go albo poparła w pierwszej turze, albo warunkowo i z pewnymi wątpliwościami poparła w turze drugiej. Natomiast cała reszta najwyraźniej dla prezydenta się nie liczy. A przypominam, że na kontrkandydata, czyli na Rafała Trzaskowskiego, zagłosowało około dziesięć milionów wyborców, których prezydent Nawrocki tą decyzją i tym wetem potencjalnym, jak się domyślam, chce zlekceważyć. Ma do tego prawo, niestety, na gruncie konstytucji, na gruncie wyników wyborów po prostu ma do tego prawo, no ale to już jest piwo, którego sami sobie naważyliśmy. Teraz musimy wypić i liczyć na nowe rozdanie przy kolejnych wyborach. Dajcie znać, co sądzicie. Podzielcie się swoim, swoim spojrzeniem, swoim, swoją opinią, napiszcie komentarz. Podajcie ten film dalej. Będzie mi miło, jeżeli ta twórczość i ta moja opinia pójdzie trochę dalej niż na własnym kanale, chociaż te zasięgi są dobre, no ale jednak cały czas jestem twórcą bardzo początkującym, twórcą, który dopiero buduje jakąkolwiek publikę, dlatego jestem wdzięczny za każdy, nawet najmniejszy element wsparcia w postaci choćby na przykład udostępnienia tego filmu, czy podania go swoim znajomym wiadomości, chociażby bezpośredniej. Dzięki jeszcze raz, że jesteście, trzymajcie się i wyczekujcie kolejnych materiałów. Na razie.